Już jesteśmy na miejscu i no, dzisiaj już jest drugi dzień, już jest jakieś południe. Nie nagrałam wczoraj, bo była jakaś zerowa. <laughs> Zerowa, o pierwszej nocy dopiero poszliśmy spać, więc pokażę wam teraz okolice. Wiatr. Co to? A, tam jakieś ławeczki. A tak w ogóle jest ze mną w końcu Amber. Sorry, że powiedziałam Malusia, ale no Amber jest! Amber LPS, jeszcze nie ma żadnego filmiku, ale już niedługo będzie miała, więc wbijajcie na jej kanał, jest super. Jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami, no jeszcze jest moja przyjaciółka, z którą jestem na Mazurach. I no i dalej, dalszą okolicę.
Chyba bo zapomniała nagrywać. Kaczusi. Kaczusia, kaczusia, kaczusia.
Kaczusia. <laughs> Budeczka. To jest na takim kamieniu. Niestety Amber na chwilę poszła, ale za chwilę przyjdzie. Tak wygląda, jakbym płakała. To jest woda. Jezu! Nie no, ustanę tu. Jezu! Przepraszam że za te niedoskonałości, ale no nagrywam telefonem, jak już mówiłam. <laughs> Tryska mi woda w twarz. Ciepło, ciepło. Czyszczę tyle, żeby nie miała rdzy.
Teraz sobie pirat stary żywił się wyłącznie pieprzem.
Stoję sobie na dysku, a przecież się dryfuję. Jesteśmy teraz na placu zabaw. Bujawka, motorek, jakiś piesek, piaskownica. No serio, nie wiem, czy nagrałam, więc jeszcze raz. Ukochane bujawki. Kibelek. Tam wychodzimy. A tutaj jest jakiś cennik, którego nikt nie czytał nigdy. I toalety płatne. Nikt, ale i tak nikt nie płaci. Nasz namiot. A ja tam śpię. To jest moja piżama. A ta. Już się chyba będę żegnała, bo mam mało procent baterii. Pa, pa.